Nasza podróż, nasza podróż do wyzwolenia, ona naprawdę nie jest łatwa, bo, bo to oznacza, że musimy wyjść z tak wielu, tak wielu rzeczy, które, w które uwierzyliśmy i, i które są, które po prostu na nas ciążą, które um, nasze ciało ma w sobie tak wiele traum przeróżnych, um, tak bardzo wiele wspomnień, tak bardzo wiele zranień i jeszcze bez, bez takiej perspektywy oświeconej bardziej na nasze życie, tak naprawdę ludzie mają tendencję trzymania się tych traum i jakby są więźniami, są więźniami po prostu tych bardzo trudnych przeżyć, które mieli w tym życiu. Ja w ogóle w, w procesie tutaj przebudzenia mało mówię o tak zwanym uzdrawianiu, bo pamiętam, że u mnie największy przeskok zdarzył się nie wtedy, kiedy byłam w wieloletnim procesie uzdrawiania, bo ja po prostu się tym zajmowałam wręcz i profesjonalnie, można powiedzieć. Tak naprawdę pracując ze światłem i z innymi, bardzo dużo rzeczy też zaczęłam uzdrawiać w sobie. Stosowałam wszystkie możliwe techniki na, na uzdrawianie, na uwalnianie traum i tak dalej, ale jeszcze wtedy nie miałam takiej świadomości jak dzisiaj. I powiem Wam, że największe dla mnie przebudzenie, czy, czy takie przyspieszenie w tym przebudzeniu było wtedy, kiedy ja e, przestałam szukać rozwiązań na zewnątrz i po prostu skupiłam się na odkrywaniu swojej jaźni. I dzisiaj mogę stwierdzić, że taką najbardziej skuteczną dla mnie formą uzdrawiania, jaką ja w ogóle proponuję ludziom, jeśli w ogóle proponuję ludziom uzdrawiania, to jest to, żeby połączyli się ze swoim wewnętrznym światłem, żeby pozwolili na przyjęcie swojego wewnętrznego światła. Żeby daję ludziom doświadczenie bycia w swoim jestestwie, bycia ze sobą, ze sobą, swoją duszą. Jest to bycie i doświadczanie jestem tutaj, jestem tutaj w swoim ciele.
I powiem Wam, że kiedy jesteście w tej absolutnie najprostszej formie, e, jaką jest bycie sam ze sobą, obecnym w ciele, to to jest ten moment, kiedy pozwalacie na uzdrawianie. Wtedy nie mówicie, że muszę zająć się tą traumą, tamtą traumą i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy wy mówicie: duszo, chcę się z Tobą połączyć. Wniknij w każdą komórkę mojego ciała. Zintegruj się ze mną, z tym tutaj ciałem. Um, kiedy tylko to będziecie robić, jeżeli oddacie wszystkie swoje zmartwienia, wszystkie swoje traumy, e, po prostu swojemu własnemu światłu, to macie gwarantowane, że one znikną. Więc nie musicie przechodzić takiego karkołomnego procesu uzdrawiania, bardzo głębokiego. Ja, ja, ja naprawdę wiele, <laughs> wiele, wiele robiłam i, i wiem, jak one mogą być czasami nawet skomplikowane. Nie ma łatwiejszej formy samouzdrawiania, jak przyjęcie swojej własnej duszy. Przyjęcie swojego własnego światła jest odpowiedzią na każde Twoje wyzwanie w życiu. Um, I to również świadczy o Twojej samowystarczalności, o tym, że Ty nie potrzebujesz nikogo z zewnątrz, żeby się uzdrowić, żeby puścić jakąś traumę. Um, po prostu usiądź. Możemy zrobić taką sesję samouzdrawiania, jeśli może chciałbyś się takiej doświadczyć. Ja ją robię w różnej formie, ale ta po prostu będzie taka prosta. Usiądź sobie wygodnie, zamknij oczy i po prostu oddychaj. Oddychanie pozwala Ci być obecnym tutaj w ciele. Oddychaj i poczuj, jak to jest być obecnym w ciele, że bezpiecznie być w ciele.
Jestem w ciele, nie muszę z niego uciekać. Część z Was, jeśli ma różnego rodzaju traumy nieuzdrowione, może się nie czuć bezpiecznie w swoim ciele i to też jest zrozumiałe, ponieważ tak zostaliście, tak zostaliście doświadczeni i to zostawiło w was świat, was ślad. Czyli to, co możecie zrobić, to po prostu wyraźcie intencję, że zapraszacie swoją własną duszę do tego ciała. Mówi: duszo, połącz się ze mną, pragnę połączenia, pragnę Ciebie czuć, pragnę czuć siebie, pragnę poznać siebie. Wniknij w moje ciało, w każdą komórkę mojego ciała. Wypełnij każdą komórkę mojego ciała. Twoja dusza doskonale wie, gdzie Ciebie boli, co trzeba rozpuścić. Nie musisz mówić duszy, co ona musi zrobić w Twoim ciele, w Twoich emocjach. Twoja dusza czekała na taki znak, kiedy Ty świadomie zaczniesz zapraszać siebie samego, swoją własną obecność tutaj. Kiedy już nie próbujesz naprawiać wszystkiego sam, kiedy już się nie męczysz, kiedy nie wspierasz się ciągle czymś zewnętrznym, kiedy wreszcie uczysz się ufać temu, co masz najbliżej, czyli sobie samemu. Bądź nadal w ciele i poczuj, jak Twoje światło, ta takie Twoja po prostu jaźń jest w każdej komórce Twojego ciała. Tak jakby rozświetlała wszystkie mroki, jakby rozświetlała wszystkie traumy, Jakby rozświetlała wszystkie zaburzenia w energii w Twoim ciele, tam gdzie nie płynie swobodnie energia, tam gdzie są zastoje, bo właśnie traumy i różne takie trudne doświadczenia, one potem zostają, zostają w ciele w postaci takich zablokowanej energii. Na przykład poczucie winy bardzo, bardzo mocno siedzi w ciele w postaci zablokowanej energii, dlatego mogą Cię boleć plecy, biodra, nogi i tak dalej, głowa, ramiona. To są bardzo stare emocje, a Ty po prostu siedzisz i pozwalasz, żeby dusza się tym zajęła. Mówi: duszo, moje własne światło, uzdrów to ciało na każdym poziomie. Może pamiętacie, mówiłam w jednym z filmów, że mamy bardzo dużo w sobie poczucia winy. I my na poziomie ludzkim tak naprawdę nie potrafimy sobie wybaczyć, bo człowiek ma ograniczoną perspektywę i bardzo często jeszcze ma tendencję do patrzenia na rzeczy jako na, że to było dobre, a to nie było dobre. Natomiast tylko, tylko dusza, tylko twoja jaźń, tylko ty prawdziwy widzisz wszystko takim, jakim jest, bez oceny. I ty wierzysz, że to było po prostu doświadczenie. I dusza absolutnie tego nie ocenia. Także to, co w tym uzdrawianiu, które robimy teraz, możesz zrobić, to wczuj się, jakbyś przyjmował, przyjmowała przebaczenie z poziomu własnej duszy. I to jest tak, jakbyś słyszał słowa: wszystko jest w porządku, nie oceniam ciebie, cokolwiek powiedziałaś, powiedziałeś, zrobiłeś, nawet jeśli spowodowałeś urazy u innych osób, skrzywdziłeś inne osoby, Nie oceniam Ciebie. Kocham Ciebie bezwarunkowo. Przyjmij moje przebaczenie. Tak jakby Twoja dusza to do Ciebie mówiła. Jest wszystko z Tobą w porządku. Kocham Ciebie takim, jakim jesteś. Cokolwiek robisz, cokolwiek mówisz. Twoja dusza to Bóg. Ty jesteś Bogiem. Nikt Ciebie nie osądza oprócz Ciebie samego. I ludzi oczywiście wokół, którzy nie potrafią jeszcze inaczej, ale i oni będą musieli kiedyś przestać. Także posiedź sobie w takim uścisku, w takim, w takich ramionach, swoich własnych ramionach, Twojej własnej, cudownej duszy, która kocha Ciebie, swojego bohatera. Tak naprawdę dusza kocha Ciebie, bo dusza jest Tobą. I jakby dusza mogła odrzucić swojego własnego bohatera, swoją własną część. Ty jesteś integralną częścią tego doświadczenia, magicznego doświadczenia, jakim jest życie. Człowiek, mistrz i jaźń, dusza. I jak dusza mogłaby Ciebie odrzucić? Jakby mogła powiedzieć nie, to zrobiłaś źle. O, teraz Cię mogę kochać, jak będziesz troszkę inna. Jak jeszcze schudniesz pięć kilo, albo jeszcze przestaniesz krzyczeć, albo przestaniesz się złościć. Jak dusza mogłaby tak powiedzieć? Poczuj te absolutnie wspaniałe, kochające ramiona siebie samego wokół Twojego ciała, które mówią, wszystko jest w porządku, kocham Ciebie, nigdy nie zrobiłaś nic złego. To tylko doświadczenie. To tylko doświadczenie. I zapraszaj swoją duszę do siebie każdego jednego dnia. Możesz się budzić z takim, taką intencją, że po prostu chcę, chcę czuć Ciebie w sobie, chcę czuć siebie.
Chcę widzieć tak, chcę patrzeć na świat tak, jak patrzy na, na to moja dusza. Chcę nie oceniać. Chcę po prostu cieszyć się samym życiem, samym istnieniem. Chcę po prostu żyć, nie starając się sprostować, żeby spełniać czyjeś oczekiwania, żeby ciągle się ulepszać. Taka, jaka jestem teraz, jest, jest idealnie, jest optymalnie.